Witam was bardzo, bardzo serdecznie, tutaj Karys i lecimy sobie z kolejnym odcinkiem Batmana. Yy, jak pamiętacie, to dzisiaj bawimy się z doktorem Crane'em, czyli Strachem na wróble. Jednym z fajniejszych przeciwników Batmana, którego bardziej lubiłem, no bo no, Strach na wróble ma swoją osobowość. Yy, I jak już wiem, to chyba tutaj musimy sobie tego żela dać, ale dałem trochę po boku. No dobra, chyba powinno działać, wybuchniesz. Dobra, rozwaliło. Lecimy dalej. Mm, a, nie, dobra, już myślałem, że nie przejdziemy. Dobra, Batman, lecisz tutaj. Siup na prawo. Okej. Gdzie dotrzemy? Już tutaj widzę w ogóle... W... To jest, to jest jakieś przejście... Nie, to są jakieś szafki, dobra, nie wiem, co to jest. Dziwne, dziwne są te przejścia. Z dupy jakieś szafki, tam jakiś był wózek. Dolny korytarz. O! Tu jest Jim Gordon. Tu jest Jim Gordon? A nie Harley nie miała się nim opiekować? No, no, aha, dobra, bo w poprzednim odcinku weszliśmy do budynku. Yy, dobra, wait a second, tutaj gdzieś widziałem. Yy... A, tutaj jest, dobra. Już chciałem, właśnie szukałem skanerem, gdzie jest yy, szyb. <clears throat> Dobra. No, muza w ogóle taka mroczna. Dobra. Lecimy dalej. O, widzę tam Jima Gordona, tylko czy to jest naprawdę Jim Gordon? Bo to jest, jak znam Crane'a, to mogą być halucynacje jakieś. Albo podejdziemy do Jima Gordona i nas yy, weźmie, psiknie w twarz. Żyje czy nie żyje? Powinien żyć.
I'm sorry, Jim.
Nie, no nie. <laughs> Już widzę po oczach, to, to jest, to jest haluny są, bo czerwone oczy ma Batman.
I...
Nie, nie, to nie jest prawdziwy Jim.
I was too late.
I'm sorry, the number you've dialed isn't available.
Mhm.
Please leave a message after the tone.
Oj, tak, tak.
Barbara, are you there?
Nie ma nikogo, by, by byczku.
Phone.
No. Lecimy. W zabawę. Haluny. Dobra, wbijamy tutaj. W ogóle w tym drugim odcinku dostałem yy, ograniczenia od Warner Bros. Bo była jakaś... W którym momencie był po prostu w tle jakiś soundtrack z któregoś Batmana i zastrzeżyli do zarabiania. Jakby ja i tak zarabiać jeszcze nie mogę, ale wiecie, śmieszne. Dobra, ale tutaj coś jest? Czy, czy będzie mi szeptał? Tak, chciałbym get out of here, ale chyba nie mogę. Get out of here.
Ale tutaj nic nie ma. Dobra, czekajcie, może przeszukam kartę. Tutaj niby jest jakiś zielony. Jezu, jak on się drze, ten Crane. Może tutaj na środku coś jest? Może coś rozwalić? Rzucić coś? Okej, ktoś mi powie, co mam zrobić. Nic się dzieje. Wait a second. Czy jest jakaś taka, w której ktoś leży? Pewnie ktoś, w którejś leży. Dobra, przeczekujmy. Szukajmy każdą. Tutaj coś ten tego? Nie, nie, nie. Dobra. Mm. Wydaje mi się, że nic nie będzie. Tutaj jest jakaś biała, nie ma nic. Dobra, lecimy dalej. <clears throat> Jezu, jak to się drze. Co ja mam zrobić? Powie mi gra. Nie wiem, mogę jakoś wenty odpalić? Ty, a jakbym do góry wleciał? Czy do góry można jakoś? Hmm. Okej. To, a, czekaj, get out of here, to może po prostu stąd wyjdźmy. Nie, to jest rozwiązanie, po prostu stąd idźmy. No, oczywiście, a ja musiałem kminić, zacząłem szukać wszędzie, dobra. Tu ciała się ruszają. Okej, otwórzmy pierwszy bardzo zwłoki, kto tam jest? Co to jest?
Father? You should have stood up to him, son.
O nie, będą nasi rodzice. Będzie oczywiście typowy powrót do tego, jak rodzice Bat- Bruce'a Wayne'a oczywiście uma- umarli sobie zabici, kiedy on był mały. Mama.
Mom?
Help us, Bruce! Don't let us die!
Ale chyba nie powinna mieć tego wisiorka, bo ten wisiorek, jak on umarł, ten wisiorek się rozwalił, jeśli chodzi, że to jest ten wisiorek. To co? Strach na wróble? O. Oczywiście. Czy to jest to, że nawet nie wiem, kiedy wpadliśmy w pułapkę yy, Crane'a. Oh shit. Dobra. Idziemy, kto tutaj jest. Skoczmy sobie. Okej, jaka scenka. Mhm. Ciekawe. Większy nie mógł być.
Little bat, you're in my world now.
Czyli jak podejrzewam, mamy unikać jego rąk. Czy co robić? Nie. Unikać jego oczu. O, gramy w dwa D teraz. Znaczy dwa i pół D. Dobra, chyba teraz. Kucnijmy sobie teraz, za chwilę przebiegniemy. Jak zrobi jeden ruch.
Your mind apart.
Dobra, teraz, teraz, teraz biegnij, biegnij, biegnij. Dobra, tu się skitramy. No, przeleć, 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 przeleć. Dobra, skaczemy w drugą stronę. Teraz tutaj. Dobra, teraz szybko możemy skoczyć. No, skakuj, skakuj do góry. Dobra. No tam widzę, że trzeba będzie poszybować. Nie! A, dobra, przeskoczyliśmy. Oj, mordeczko. Nie wiem, co trzeba zużyć. Nie! Dobra, jeszcze raz. Nie, no teraz się w Crane'a zmienił? Nie, biegnij. No nie, no kurde, no przecież moja postać zamiast...
And at the end of fear, oblivion.
No jasne, sobie ponownie. A kiedy zaczynamy? Od początku, naprawdę. Nie jest takie trudne. Nie, no kurde, jak on mnie niby widział? Przecież się skitrał od razu.
You failed. Now suffer.
Mhm, okej. Dobra, biegnij, biegnij, biegnij. Na sprinciku, na sprinciku. Tutaj od razu mogę się schować, tak. Pamiętam. Tu biegniemy. Tu jeszcze zdążyłem przeskoczyć. Dobra. I teraz w rogu, więc nas nie zobaczy. No. Nie baguj się w ścianie. Dobra, teraz tak. Tutaj, tutaj, tutaj. Mocno to przeleci. My wychodzimy. Chowamy się. O, się. Dobra, tu się chowamy jeszcze raz.
You cannot escape my gaze.
<clears throat>
You die here.
Żeby sobie przeskoczyć na szybko. Dobra, jak to minie, to od razu zmieniam się, czy podkładam tego. Nie, no nie. Kurwa, mam batarang? Dlaczego znowu mam batarang? Ja cię dupię. Czy się w Crane'a zmieniłem? Pierdala nam, jakby ja rozumiem, jakbyśmy...
In my realm now, everything is as real as I choose it to be.
Mhm. Nie, nikt tutaj nikogo nie ma, mordo. Tu nikogo nie ma.
Będzie tutaj teraz cały czas patrzył, ja mam przebiec jak ten. Okej. To walę sprinta jak... Jak się patrzy tutaj. Nikogo nie ma, nie ma nikogo, nie ma. Dobra. Szybko, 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 dobra, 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 jesteśmy na schodach. Okej, bat sygnałem, już wiem, że bat sygnałem trzeba mu przywalić w mordę. No, użyj. To jest coś w stylu, nasz, nie, że się dzięki temu się nie boimy go, bo bat sygnałem dostał. No i jakby... Okej, udało nam się. Pokaż nam życiorys na wróble. Eee, wyśmiewany i bity w dzieciństwie Jonathan Crane zmierzał pokona- zamierzał pokonać swoje lęki poprzez poznanie tajników psychologii oraz biochemii. Eee, wyrzucony ze studiów za eksperymenty na ludziach, przyjął pseudonim Strach na wróble. Wynalazł specjalny gaz, który potęgował lęk, lęki ofiary, wywołując wizję związaną z jej najgłębiej skrywanymi koszmarami. Fala terroru, jaką wywołuje dzięki stosowanemu gazu, czyni z niego jednego z najgroźniejszych wrogów Batmana. No, a ma śmieszne zdjęcie w ogóle. O kurde, dobra. Ale na razie tylko Harley ma...
Can you hear me? Bruce, what's going on?
Oracle, I'm okay.
What happened? I lost contact. Are you sure you're all right? Have you found my dad?
I'm fine. Had a little run-in with Scarecrow, slowed me down. I'll get back to you in a bit.
Mhm. No, troszeczkę. Okej, widzę, że już dostaliśmy od y, Jokera znaki, gdzie mamy iść. Dobra, no to jakby nie wiem, czy to było...
It wasn't Gordon. Crane's gas must have affected me more than I thought.
Mhm.
Are you lost, little bat?
Cicho tam.
Having trouble figuring out what's real and what's just a figment of your twisted little mind?
Ej, no chciałem wejść.
Same here. <laughs> Just roll with it, Bats. It gets easier once you get in. It really does.
Hmm. Nie, to są przeciwnicy. Dobra, pamiętam tego. O kurde, dostałem. Dobra, walę mu na twarz, temu siup, zasłonę. I z buta. Pięknie. Oni mają takie śmieszne pyski.
No more tricks. Just one last puzzle and you can have Gordon. And a little more. <laughs> Oh, I can't wait.
Dobra, to jedziemy z Jokerem. <clears throat> Za Jokerem, za Jokerami ślady, za śladami Jokera. Za Jokerami ślady, no. Oczywiście.
Your precious police commissioner is just through the glass. Take a look.
Tak?
Harley's under strict instructions to kill the old man if any of my guys even see you in the room.
Pokaż, gdzie jest.
They're patrolling down there. I've told them all
Dobra, od razu idziemy. Nawet nie wiem, czy coś będzie robił.
If you can find a way to get to Harley without anyone realizing, I'll give you your next present. Fail?
Mm.
Maybe you don't care about the old man after all. Which may be a good thing.
Dobra, idziemy.
If my boys see.
Nie, miałem wywalone. Ja nie będę z Jokerem żadne propozycje łapał.
The old man kept safe.
Bo Joker jest jebnięty i no nie mam zamiaru. Ja już wiem, że no jemu po prostu nie można ufać i tyle.
Me carrying the can. Getting past me.
O, ja tam widziałem.
Dead man, and I'll be famous.
I już mogę oczywiście łapać przeciwników z tych gargulców, bo sobie użyłem tej umiejętności. Tylko pytanie, czy te gargulce będą gdzieś... O, shit, dobra, czekaj chwilę. Właśnie tyle.
Remember, you Spider-Man in tights and Harley kills the old man.
Dobra, ciebie mogę normalnie tutaj złapać. Dobra, ciebie złapmy i wejdźmy sobie w tą kratkę. No, otwieraj już szybko. Dobra. Um, gdzie są przeciwnicy?
When Mister J kills Batman, we're gonna get married.
Tu jest jeden.
It's gonna be so cool.
Jest ktoś koło niego? Nie. Czy mogę sobie otworzyć kratkę? Po cichutku. I go też ściągnąć. Przejdziemy na razie kratami. Miałem broń i od razu ściągnę. Jak znam życie, jakbym się zaczął z nimi bić. Dobra, bierzemy tego.
Mister J is so going to beat Bat Brain. He doesn't stand a chance.
No, no, no. W ogóle chciał się przecież ciebie o ten oddać mi.
You'll be caught, Quinn. Caught and locked up.
Więc nie wiem, o czym ty mówisz, kobieto. O, widzę, że nie mam tutaj, ale mogę zrobić tak. Tam nikogo nie ma? Nie ma. Eee, zostało ich dwóch, dobra. Nie no, fuck.
Listen up, boys. The commissioner's just dying for one of you to spot the fat freak.
No. Oh shit, oh shit, oh shit, dobra. Zabij go.
Harley off the old I've got a shiny prize for the one who sees it first.
I ostatni, oh, sh-, ostatni się na nas patrzy, ale widzę, że jest krótkowzroczny. <laughs> Dobra. I tego ostatniego, chyba to jest ostatni. Nie, jeszcze jest, a jeszcze jest Harley. Dobra, cichy knockout. <clears throat> Idziemy po Harley Quinn, która przytrzymuje komisarza Gordona.
Mister J won't let anything happen to me, boys. He loves me too much to see me hurt. You guys, maybe not so much.
O, nie, ukryj się za rogiem. Dobra, chyba mogę sobie po prostu teraz wejść. O, ale mogę górą i kolejny enigmy trofeum. Czy ja mogę sobie po prostu to... Mogę znokautować ją od góry. Ale się cycki zatrzęsły.
I thought.
<laughs>
He's out of control. He's trying to prove something. I'm not sure I can stop him this time.
You'll do it. Batman, listen. We're not alone. He's got something else down there. I don't know what it is.
What a spoiling the surprise.
Widziałem, ktoś tam wisiał.
Be quiet.
Oh, am I getting to you? Am I?
Oj, grasz, grasz.
Good. <laughs> You're going to love this next bit.
Aha, ja już tutaj wiem, kto to tutaj jest. Nie jest mister Freeze przypadkiem? Trochę zimno. Bo nie?
It wants Doctor Young's login.
Never mind that. Get behind me, now. Bane.
Bane tutaj jest? Oh shit.
I thought he broke out of Blackgate.
Cut me down. Who did this to you? Doctor Young, the Brujah. She drained the venom from my blood. Must stop her.
Sorry, Hasbane. The good doctor won't be a problem much longer. How do you like my puppet? What say we cut him down?
O nie. Znowu się zrobi wielki, no.
Gordon, run!
No i mamy starego Bane'a. Jak ja mam go niby pokonać? Myślałem, że znowu złapię i złamie kręgosłup. Jakby, wiecie, w fabule, yy, fabularnie Batman umarł raz. Bane yy, złamał mu kręgosłup, tylko że został wskrzeszony. Dobra. Nie no, ale że mi od razu walnął? O, już widzę, że... Nie, no nie wiem, dobra. Czekajcie. No chodź. Ale mu H P zabieram. Ej, on stracił jakieś H P. Chyba to nie od mojego bicia. Dobra, od razu skok w slow motion. Okej, to pierwsza faza. Coś mu oderwiemy? Tak. Do niego pojemnik z gazem. Dobra, uspokój się, Bane.
I went to all this trouble and that's the best you've got, Bane.
Nawalam go.
Help him out, boy.
Tych batarangów. Dobra, o, przyszli koledzy. Najpierw ich załatwmy. No najpierw trzeba tych załatwić. Bo... Oh shit, dobra. Dobra, on sam załatwił tam tych. Oh shit, dobra, nie, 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 nie. Widzę już, co on odwala. A on jak doszedł jakiś ten, to może wyrwać kamień, bo widzę, że się odrywa. A tak to nie będzie mógł odrywać od każdej.
Dobra, dałem mu... To się właśnie uleczył. Okej, jak mu batarangiem rzucę, to jest idealnie, bo wtedy zasłania twarz. Wali ten i ja mogę mu wklepać. Dobra, nie mogę mu wklepać już. Widzę, że nie mogę mu wklepać. No chodź, no chodź. Leć na mnie. Nie, idzie po kamień. On wybrał... Nie mów, że... Dobra, szybki unik, on wali ten. Teraz lecimy na niego. Teraz skoczymy i oderwiemy mu kolejny ten. Kurde, mam tyle H P, jest tak głupich, jakby nic nie jest trudnym bossem, już widzę, że to jest prościutkie, tylko że no... Początek głupi, okej. Okay. Mam jakichś lamusów. No on sam ich bije, więc to jest tyle to dobre. Nie, no... Przeżyłem to? No leć we mnie. To piękne jak on sami. O, kamienie będzie rzucał? Będzie rzucał kamień. Nie, gość jakby mnie pokonał ten ziomek. To tak. Dobra. Jeszcze raz. Dobra, tu będzie pewnie rzucał kamieniem znowu. Dobra. Pięknie. Dobra, udało się na takiej ciutce H P, ale się udało. Prawda, nie był trudny, tylko na początku straciłem głupie, głupie H P. No, już nie ma gazu, więc powinien teraz się wypompować. Ja on przeżyje, on jest jakiś jebnięty pod tym względem. To dziwnie linka poleciała. Dobra, ale zwinęliśmy. Teraz się uciec. Gdzie jest Gordon? Bo jakby Gordon uciekł, ale gdzie?
Batman, you okay?
I'm fine, Jim. Where's Quinn?
Gone.
Hmm.
Must have gotten loose while Bane was throwing you around.
We need to get you off the island.
I'm not a rookie. I can handle myself.
Okej, no oczywiście przeżył, jakby wiadomo.
I will break you, Batman! Then
Zamiecie, to o to właśnie chodzi.
No, Bane. This time I break you!
Heh. Nie no, do wody Batmobila? Coś to odwalił.
Szkoda Batmobila, mordo.
Jim, get back to the mainland. It's too dangerous here. I don't like leaving you here.
Spokojnie, jestem Batman.
Radio claims he's planted bombs all over Gotham. Gotham will panic. You're needed there.
Oczywiście, zawsze rozkładają te bomby pieprzone w Gotham. Nigdy
Bane called Doctor Young Bruja. What does it mean?
nie ma akcji, gdy nie ma bomb w Gotham.
It's Spanish. Witch.
O Boże.
Oracle, go through the city's computers. Pull up all you can find on Doctor Young. I'll go through anything you find once I get to the cave.
A bat cave? On Arkham Island?
I built it years ago. It's best to plan ahead for situations like this.
Mhm.
How'd you manage to keep this a secret?
It's me, remember?
So do you think Doctor Young's been experimenting with venom? The same chemical
Dobra, to za chwilę posłuchamy, ale to jest. Yy... Mhm. Ja chyba wolę do walki, tak. Co my tu mamy? Umożliwia wykonywanie tej specjalnej, zwiększa moc batarangu. Mhm. Weźmy dwukrotną siłę. Dobra.
that turns Bane into that animal?
Yes, I'm worried. Bane seemed even more powerful than usual. Joker wants the venom, and that can only be trouble.
I'm heading to Dead Man's Point.
Okej, czyli Joker będzie się bawił jadem.
I'll contact you once I'm in the Batcave.
Będzie więcej Bane'ów. Yy. Mam iść tam gdzieś, tak? Mogę tędy wjechać? A, nieważne. Jak wjechać, jak... No dobra. Można powiedzieć, że o to mi chodziło. O, tam. Dobra. Lecimy z buta. No już nie wiem, Batmobilu już nie mamy, więc... O nie! Nie! Dobra. O, widzę tam Enigmy. Ale nie wiem, jak tam skoczyć. Z góry jakoś? Nie wiem, dobra. Yy, gdzie ja mam się dostać dokładnie? No, jakoś leci po prostu tam i w prawo. Nie, znowu zrobię to samo. Boże, jak to się źle lata. O jest, dobra. Jeszcze raz. Do trzech razy sztuka. Się mówi. No, musicie się przywyknąć, bo oczywiście głupie błędy to moja specjalność. No i patrzcie, teraz idealnie lecę. Nawet sobie lecę o tak, żeby ich ominąć. Nie muszę się z nimi bić. Siup, i idziemy. Tędy? A, tędy przejdę. No jak to zamknięte, to jak ja mam przejść? Którędy? Nie mów, że ja muszę iść tamtędy. Dookoła.
Dobra, dobra, jest here, no wiem. Dobra, pokonajmy ich, no niestety trzeba. Trzeba to trzeba. Masz w papę. Siup, i jeszcze ciebie. O, ole dostał z piąchy. Wywalił się. Przepięknie. Dobra, czyli tędy jakoś musimy przejść. Hmm. Kolejni? Kolejni. Dużo ich. A już ich pokonałem raz. I to są kolejni. Czy się obudzili po prostu? Nie, no zepsuło mi się. Jeszcze mi walnął plaskacza. Ole dostał z buta. Hm. Dobra, dostał. Krytyk wszedł, dobra. Nie no, gościu. Już się wykończymy fajnie. Dobra, po prostu go walnę, nie? <laughs> Nie, nie miałem pomysłu. Jakby wiem, że może mogłem jakoś złapać, ale mi to w ogóle nie działa i... Nie, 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 nie chcę się męczyć. Ej, właśnie, bo w ogóle źle poszedłem, miałem iść tam, ale tam są zielone drzwi, więc widzę, że przejdziemy na spokojnie, ale... Stałem dwa razy w czambo od tych typów. Dobra, już mi się nie chce niszczyć.
What's the deal with Dead Man's Point? It's been a favorite suicide location on Arkham Island for over a hundred years.
Tędy nie przejdę, tak?
Yeah, I know.
Dobra.
I once saved an unfortunate inmate from leaping off of the rocks below.
I muszę iść dziurą, którą zrobiłem już dawno temu.
I found a cave entrance and over the years have moved a number of supplies here. It's a regular home
Mm, dobra, jakoś tam dookoła.
away from home.
Nie no, chłopaki, no chcecie się bić? Nie chcecie się bić, co nie? It's a bat. No to ja, to ja. No przecież kliknąłem ten Y. O nie, to jest, to jest, to jest z nożami. Kopniak. No gościu, kurwa, możesz mnie nie bić, kiedy coś robię. Kop na ryj. Pięknie. Ci w maskach to trzeba ogarnąć. Znaczy jak widzisz te czer- czerwone piorunki, to już ogarniasz, co nie, że ten, że jego nie pokonasz, jakby to przejdziemy na spokojnie, tylko powiedz mi, czy ja dobrze idę teraz. Tak, wreszcie dobrze idę. Oj, to mi nie wygląda dobrze. Ja mam iść? Dobra, mam jakiś nowy ten. W ogóle mogę to zeskanować.
Dobra, Kronika Arkhama. A, pierwsza, czyli to to... O nie, tamten nie zeskanowałem. Dobra. Dobra, uspokój się.
I am the spirit of Amadeus Arkham. Through my actions, I have saved this cursed city, though my own curse is to forever remain in the shadows.
Mhm.
My story is carved into the very soul of Arkham, and will only be
Gdzie my w ogóle jesteśmy? Kurwa, co tu się dzieje? No i git. Nie chciało mi się go słuchać trochę. Nie wiem, czy chcieliście, ale... No tak średnio mi się chciało słuchać tego ziomka. Gdzie lecimy teraz w ogóle? No nawet nie wiem. Do klifu umarlaków mieliśmy przejść i teraz jesteśmy gdzie? Ej, są wszędzie w ogóle czaszki, tu wszystko umiera. A, mamy tutaj bat jaskinię taką małą. Mam rozumieć?
Identity confirmed.
No oczywiście.
Disabling countermeasures. Security deactivated.
Mhm. Ale tu zapisała się gra, więc tutaj będę także kończył odcinek. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie, piszcie komentarze i czekajcie na kolejne odcinki z Batman Arkham Asylum. Nara.